Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Don't Starve. Tak, to będzie, myślę, pierwszy odcinek naszej rozgrywki z Don't Starve Challenge. Ale zanim przejdziemy do rozgrywki, to na początku chciałam was przeprosić za to, że nie było odcinka w zeszłym tygodniu, no ale jak to mówią, siła wyższa. Mam nadzieję, że teraz odcinki będą się pojawiały regularnie w każdy czwartek. Też dlatego, że najprawdopodobniej teraz będę nagrywać odcinki pod rząd, nie wiem ile. No, ale to tylko po to, żebyście mieli ten Don't Starve, szczególnie, że przede mną najprawdopodobniej zmiana sprzętu, a wiadomo, to zawsze zajmuje troszeczkę czasu, dlatego mm, chcę nagrać dla was te odcinki, żeby one na pewno się pojawiły. No i jak widzicie, jesteśmy w ekranie em, ustawień świata. Dziękuję wam bardzo za wszystkie komentarze. No i z tego, co wy zaproponowaliście mi, postanowiłam wprowadzić do zasad kilka zmian. Jedną z nich jest to, żeby jeszcze bardziej zwiększyć rozmiar świata i to właśnie zrobimy. Chcieliście też, żeby zwiększyć liczbę piorunów, więc to zrobimy. I czy coś jeszcze chcieliście tutaj? Nie, a nawet jeśli chcieliście, to po prostu no ja tego nie wzięłam pod uwagę, bo tutaj spisane mam tylko te dwie rzeczy, żeby to zmienić. Reszta jest bez zmian, tak jak, tak jak to było. No i pisaliście mi jeszcze też, żebym zmieniła ilość farm, dlatego że jedna to za mało. Ta zwykła. Powiem wam, że ja zazwyczaj gram na trzech tych zwykłych i moja lodówka jest przepełniona jedzeniem, nawet dwie lodówki. Ale skoro chcecie, to zwiększymy tą ilość farm. Nie wiem jeszcze, czy będą dwie, czy trzy. Tu jeszcze się nie zdecydowałam, zobaczymy w czasie rozgrywki. Co jeszcze pisaliście mi? Hmm. No, żeby stworzyć takie miejsce z pułapkami, to na pewno będzie, bo zawsze to robię w obozie, jeśli mam psy włączone. Żeby odkryć granice mapy, no to na pewno też będę starała się zrobić, chociaż świat jest ogromny, no ale spróbujemy. Żeby wyhodować wysokiego ptaka, wysokiego tego całkiem wysokiego jeszcze mi się nie udało wyhodować, ale tego już małego, co za mną skakał, to tak i mogliście to zobaczyć w którymś odcinku z mojej poprzedniej serii z Don't Starve, także jeśli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam, żeby sobie nadrobić te odcinki w międzyczasie. Eee, co jeszcze mi tu pisaliście? Hmm, hmm, hmm. Że bardzo utrudniłam sobie lato. Ja powiem wam tak, możecie tak pomyśleć dlatego, że ja nie wspomniałam o tym, że ja dopuszczam zrobienie tego ogniska endotermicznego i to będzie, no bo bez tego przeżycie lata graniczy z cudem tak naprawdę i ja nie chcę sobie aż tak tego utrudniać, dlatego to ognisko oczywiście zbudujemy. Nie wiem, czy zbudujemy strażaka, zobaczymy jeszcze, do lata daleko. Um, pisaliście mi też, żeby zrobić na przykład wiosną parasolkę tylko z kwiatów. Zobaczymy, być może tak właśnie będzie. E, no i też jeszcze oczywistym jest, że Dopuszczam zrobienie sobie tego takiego kasku na głowę świńskiego jako hełmu, to jest też do zbroi. Um, no i chyba tyle. Dobra, zaczynamy grę. Tak, Wilson, dodatek. Okej, no to widzimy się już na świecie. Okej, jesteśmy. Też jeszcze wam nie powiedziałam e, na początku, że dopuszczam mody, trzy mody. Te same, z których korzystam zawsze, link do tego macie w opisie. E, znaczy nie link, tylko nazwy. <laughs> Już z automatu mówię, link do modów macie w opisie Simsów. E, nazwy modów, z których korzystam, macie w opisie oczywiście. No wiadomo, zaczynamy od zbierania tych najbardziej podstawowych rzeczy, typu flint, patyczki i tak dalej. Na początek nie będę sobie zbierała kwiatków, bo, bo na początku myślę, że nie będziemy mieli problemów z psychiką. No, Wilson, zbieraj to. Muszę się też przestawić na granie Wilsonem. Ja bardzo dawno nie grałam Wilsonem, yy, dlatego będzie mi ciężko. Zbieramy oczywiście flinta, zaraz sobie zetniemy trochę drewna. Jako pożywienie na razie biorę pod uwagę tylko jagódki. Yy, nie będę brała pod uwagę marchewek. Dobra, masz. To ciachamy. Jak się jeszcze zastanawiam, czy na pewno wszystko powiedziałam wam, co chciałam, no ale wiadomo, będziemy w kontakcie. <laughs> Jak co, to coś mi się jeszcze przypomni, to, to o tym wspomnę. Nie grałam jeszcze nigdy na huge świecie, więc zobaczymy, jak będzie mi szło. Nie wiem, jak duży jest ten świat. Mam nadzieję, że mnie to nie przerazi. Zobaczymy. O, indyk. Nie mam czym cię pacnąć chwilowo. Poza tym na razie mięsa nie potrzebuję, więc sobie żyj. Na wolności. O, kolejny. Masz tam kolegę niżej. Dużo tu jest jagódek, to dobrze. Zbieramy sobie drewno, żeby się nie, nie miło potem nie zaskoczyć, tak? Co ja teraz powiedziałam, dobra, <laughs> mniejsza z tym, żeby nas ciemność nie zaskoczyła, o, tak powiem. No, duża ta łąka. Duża i ma dużo surowców. To jak na razie dobrze wróży, nie? Dobra, pokażcie, co my tu mamy. Mamy już na kilof, mamy na ognisko. Jeszcze zetniemy sobie jedno drewno, drzewo. Tak, pierwszy dzień, chill, wesoło. Ptaszki ćwierkają. Zero problemów życiowych, nie Wilson? Na razie, ha, ha, ha. Jesteś w rękach Gingerowej.
Może być nam ciężko, ale dobra. Co ma być, to będzie. Zbieramy flinta, bo flinta nigdy dość. Szczególnie na początku. I zaraz znajdziemy sobie tu jakąś ścieżkę i będziemy zmierzać w kierunku jakichś nowych terenów. Tam myślę u góry nic nie będzie, więc na razie będziemy się trzymać tutaj granicy mapy. O, tu będziemy sobie już skręcać. I zobaczymy. O, pajączki. Hmm. Nie, na razie sobie pajączki darujemy. Słyszę krety chyba. Nie wiem, czy dobrze słyszę. Czy mi już szumi w głowie, bo wieczór jest. <laughs> Ech, po całym dniu bywam, bywa człowiek zmęczony. Kurczaki, no i co, teraz będziemy tu skręcać? Ej, no nie róbcie mi tego. Już zaraz będzie wieczór. Przypominam, że oczywiście w zasadach jest, że do dwudziestego piątego dnia nie możemy wybudować obozu. No nie, no co to to jest? Ja się pytam. Ale no dobra, przynajmniej mamy odkryte już jakieś tam granice mapy, nie? Zawsze coś. O, jagódki. Napatoczyły się nam. I tu znowu łąka będzie. Fajne przejście tak w ogóle, tak trochę z trybu przygodowego, nie? Wiem, że sobie tak na razie tylko biegam, no ale ja tu liczyłam na jakieś... O, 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 nie, złe tereny, słyszę, że to jest szachownica. O nie, o nie. Chwilowo jesteśmy bezbronni. Tu jeszcze są mermy, świnki. O, tu, tu mogą się bić. Staniemy sobie tu, z boczku, grzecznie. Zobaczymy. Kurde, kurde, kurde. A skąd one tu są? Skąd wy tu jesteście? Przecież tu nie ma bagien. Ale bitwa. Fight, fight. O, o, świnka zginęła. Wiecie co? Nie, to ja się stąd chwilowo ewakuuję. Nie wiem, skąd one się tu wzięły, te mermy, tak powiem wam szczerze. Myślałam, że one są tylko na bagnach, no ale jak widać miałam złe informacje. <laughs> Dziwna sprawa. No nie, cmentarz. Naprawdę teraz cmentarz chcecie mi dać? O, trupek. Pierwszy trupek. Zbieramy, co on tu ma. Wszystko przydatne. I wiecie co? Odejdziemy gdzieś tu. O, krety. Fajnie. I spróbujemy sobie tu zrobić ognisko. Mam nadzieję, że te mermy mi tu nie przyjdą. Jak co, to będziemy uciekać. Na wszelki wypadek sobie też zrobię pochodnie, bo ja jestem przyzwyczajona do mm, tego, że Willow ma tą swoją latarenkę wieczną. Ale dobra. Chodź tu do mnie, krecie. Fight, fight.
Okej. Mamy mięsko. Sobie je przepieczemy i przepieczemy sobie też jagody. Noc krótka, więc, więc szybko zleci. Ja tam widzę u góry ym, kamień ze złotem, więc no złoto na razie nam nieprzydatne, bo i tak nie mogę wybudować maszyny nauki, dopóki nie będziemy mieli obozu. No ale dobra. Zawsze możemy sobie zebrać na wszelki wypadek. Dajcie mi te nasionka też tu. O i tu są jeszcze jagódki, zdążę? Zdążę. O, teleport. Dobra. Mamy ognisko, pierwsza noc. Szamniemy sobie nasionka. Nie jest źle. Chwilowo. <laughs> Przygotuję sobie też już kilof na wszelki wypadek, jakby nam się coś przydało. Napatoczyło po drodze. I co ja tu mogę w ogóle robić? Młotek mogę robić. Tutaj ogniska, no wiadomo, nie mogę. Pułapkę, parasolkę z kwiatów. Plecaka też nie mogę, fajnie, czyli musimy liczyć na trupki. Jeśli chodzi o to, to tylko tą zbroję, czyli też musimy liczyć na trupki, wianek i kapelusik. No nie za wiele. I tak mamy przeżyć do dwudziestego piątego dnia. Mhm. Założymy szyszki. Lepiej oszczędzać też miejsce w ekwipunku. Hmm, porządek musi być. Nie, ja sobie zawsze z narzędzia daję tu, a to jest łopata. To dobrze, przyda się. Okej. Sobie jeszcze tylko zerknę, gdzie by tu pójść. Hmm. Jak myślicie? Podpowiedzcie. Góra, dół, góra, dół. Um. Hmm. Tu mnie ten teren interesuje, więc zejdźmy sobie tu niżej. Zobaczymy. Okej. To maszerujemy. Wilson dalej. Grzybor nam tu wyskoczył pod nogami. Patrzę na ten. Trawkę by się przydało zbierać. Oj, ale ścięło. Może tutaj będziemy mieli szczęście i znajdziemy trochę trupków. Przydałoby się znaleźć ich jak najwięcej. Mogłam ich ustawić jeszcze więcej, ale to już chyba byłoby zbyt duże ułatwienie, jakby ich było aż tyle na świecie. Okej. Trupki, gdzie jesteście? Słyszę pszczoły. A to zwykły ul, okej. Hmm. Tu mi to wszystko wygląda na taką zwykłą łąkę. Jeszcze zajdziemy sobie tu, bo przypuszczam, że tu będzie gdzieś zaraz granica. Ej, no nie wchodź w krzaki, Wilson. Hmm, ten świat zdaje się nie mieć końca, co? <laughs> Ej. Dla mnie to jest naprawdę nowość. No ej.
Dobra, trawki mamy trochę. Cześć żaby. O, o, ścieżkę widzę. Hmm, to pójdźmy nią, zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi. O, Chester! No, jak fajnie! Dobra, jak Chester, to Chester, super. Chodź, przyjacielu. Super, <laughs> ha, cieszę się. Czyli plecak nam niepotrzebny już tak naprawdę. Ścieżki się jakby dziwnie łączą. Dobra, no, patatajamy. O, trupek. O, bawoły. Fajnie. Czy macie okres godowy? Nie. Super, dawać kupę. Co, ty tu sam jesteś? Nie, no masz, masz kolegę. Fajnie, cieszę się. Dobra, to patatajamy dalej. Może to jest nasza szczęśliwa ścieżka życia, jak myślicie? Cześć, króliki. O, kolejna kupa. No. E? <laughs> Lubię bawoły. Dobra, mieliśmy iść ścieżką życia, a ja tu się zagłębiam w brudne sprawy. <laughs> Ale dobra, wracamy na ścieżkę życia i idziemy dalej. Zobaczymy. Dobra, dobra, za dużo już tej kupy, za dużo. Coś za dużo produkujecie. O, rzecz. Teraz rzecz. A jak potrzebowałam w trybie przygodowym, to nie było. Smutek. Ścieżko życia, dokąd nas zaprowadzisz? Chwilowo dziwnie biegniesz slalomem. Ale co ja tam wiem, nie? Co ja tam wiem o ścieżkach? Hmm. To jest trochę dziwne. Ale dobra, nie poddajemy się. Okej, prowadzisz nas do kolejnej sawanny. Ale jakby ją mijasz. Koniec. Cóż. Krótki to był zryw. <laughs> Eee, dobra, don't starve. Jak zawsze w formie, nie? Jak trzeba trollować, to don't starve zawsze wie. O, ale tu mamy koniec mapy, więc sobie już tu zawędruję, żeby wiedzieć, że tu jest koniec. I pokażcie mi mapę. Hmm, Dobra, tu nie chcę iść, pójdziemy sobie tam. Wracamy. <laughs> Wilson! Naprawdę, jak będziesz tak rzucać tymi biodrami na prawo i na lewo, to będziesz miał jakieś schorzenie. Ja już ci to powtarzam tyle lat. A ty dalej swoje. Coś szybko psują nam się te jagódki, nie sądzicie? Idziemy tu. Może nam się poszczęści. O! Widzicie? Miałam nosa. Inny biom. To dobrze.
Zobaczymy. O, i kolejna ścieżka życia. Mm, hmm, hmm. Chodźmy tędy na razie. Muszę pamiętać o nocy. No widzicie, a widzicie. O, Stefany. Mamy Stefany w Simsach i mamy Stefana tu. Miau. Hej, Stefan. Co tam? Dam ci patyka, chcesz? Chodź. Chociaż tak w sumie to ja cię nie chcę. Nie, dobra. O, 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 stój, stój, stój. Czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Gonię cię, gonię cię. Czekaj, czekaj, stój. O, o, gnom. I lina. I po co mi to, jak nie mogę korzystać z króla świń? No ale weźmiemy sobie, będziemy mieli kolejnego przyjaciela na drogę. Zawsze to jakaś pocieszka. Będziemy mieli w obozie, w ogródku. <laughs> Gnoma. Dobra, idziemy. Nie gadamy, tylko idziemy. Co tu? O nie. Tu nie idę na razie. Tam jest zawsze ryzyko psów gdzieś w okolicy. A to teraz nam nie jest potrzebne. Ja bym najbardziej tu chciała znaleźć trupka, który będzie miał zbroję. To by mi się przydało. Ale już przynajmniej wiemy, jaki tu jest biom. I jak to wszystko tu wygląda. Weźmiemy sobie jagódkę. Aha, nie ma miejsca. Dobra, nie krzycz na mnie już. O, czekaj. Co tu mamy? Trawkę, patyki, standardzik. Dobrze. Trupek ze zbroją! Ale dlaczego taką? Dobra, rozbijemy sobie tu ognisko. Będziemy towarzyszyć naszemu trupkowi dzisiaj w nocy. Chester, otwórz się. Tak. Tu będziesz miał to, to i deski. Daj mi tą zbroję. Lepsza taka niż żadna. Wilson, wyglądasz jak jakiś, nie wiem, tubylec. <laughs> Tambylec. <laughs> Ech. Am, am, am. Dużo świetlików, fajnie, zawsze raźniej. Dobra, już zużyliśmy jakby nasze zapasy jedzenia, więc musimy się... Hmm, musimy się zainteresować jedzeniem. Tak. Dobrze, zrobimy sobie screena, będzie na Facebooka. Kto jeszcze nie śledził mojego Facebooka, to link w opisie. Tak. Będzie piękny, piękny zrzut ekranu jako zapowiedź odcinka. <laughs> Z naszym kolegą. Duży spoiler, że Chester, ale wybaczycie mi to, nie? No, słyszę, jak odpowiadacie, że tak, wybaczymy ci, Gingerowa. Hehe. E, wiecie co? Możemy sobie ściąć, ściąć drzewo. Oby nie było drzewca. Nic więcej tu nie ma? Tylko dwie? Nie, bieda. Bieda, bieda. Czy nam starczy? Nie wiem, czy nam starczy. Trudno, będziemy najwyżej ratować sytuację, ale tyle świetlików dookoła, że nie powinno być źle.
Dobra, dobra, dobra. Nie zapędzaj się tak. Okej. Jakoś tak jaśniej, nie? O, o, psychika nam spada, wypadałoby się tym zainteresować. Czyli może um, zaczniemy zbierać kwiatki. O, koalefant. Nie, na razie nie. Dobra, mamy i mieliśmy już trupka z zbroją, to teraz chcemy trupka z, z włócznią. Tak. Lista życzeń do Don't Starve. Cześć, świnku! Czy tu gdzieś jest wioska? Tak, mamy wioskę! Hurra, hurra! Wiecie co? To dobrze, że tu jesteście. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. O, a tu Stefan taki samotny na pustyni. Nie ma drzew dookoła, śpi sobie. Biedny Stefan. Dziwny teren w ogóle, jakiś taki bez drzew. Miau. No, odejdź od Chestera, no. Co ty mu robisz? Co ty mu robisz? Ej! <laughs> Ludzie patrzą. Odczep się od niego. Stefan, halo, kici kici. <laughs> Mam nadzieję, że cię nie okradł. Pokaż. Ojej! Podzieliłbyś się. O, i mamy glomera. Fajnie, szkoda tylko, że <laughs> nie, nie, nie przydasz nam się na razie, no. Dobra, mamy już na ten wianek? Jeszcze nie. No, Stefan, ja cię proszę. Nie, no mogłeś wypluć coś lepszego, wiesz? Takie coś to nam się nie przyda kompletnie. Hmm, hmm, hmm. O, już możemy, tak? Dobra. Możemy. I zejdziemy sobie jeszcze tu, zobaczymy, jak się ma ta wioska świnek z tej strony. Czy coś tu jest więcej? O, tu mamy kamyczki, to dobrze. Indyku. Czy coś tu jest więcej? O, jest król. Cześć królu, dałabym ci gnoma, ale nie mogę. Zasady zabraniają, wybacz. Czy coś tu jeszcze mamy? Tu jest koniec. Dobra, to ja sobie tu jeszcze dojdę bliżej, żeby wiedzieć, że tu jest koniec. I nie macie żadnych krzaków z jagodami ani nic, tylko ta trawa, naprawdę, tak bieda. Bieda u świnek. O nie.
Mam nadzieję, że to nie jedyne plemię świńskie, jakie tu znajdziemy na tym świecie. Dobra. To ja sobie gdzieś tu stanę w miłym towarzystwie. O, cześć Stefan. Kolejny Stefan. Chodź tu. Ja chcę sobie stanąć koło ciebie, żeby zakończyć odcinek. Halo. Dobra, stój. No nie. Chodź. Dobra. Tak. Ja zakończę sobie już ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli się Wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Tak jak już wspominałam, pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka. Przy okazji również możecie zajrzeć na bloga i na Instagrama. Linki macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!